Cześć wszyscy, witajcie z powrotem w kolejnym materiale. Od kilku dni na Rifcie mamy przedsezon, w którym Riot przedstawił nam swoje plany na sezon dwunasty. Jedną z dodanych nowości jest system nagród za cele, dzięki którym Riot chciał wyeliminować jakże częste mecze w sezonie jedenastym, których wynik był już znany właściwie w piętnastej minucie. Ten nowy system miał dać nam możliwość wracania do gier, w których jesteśmy do tyłu i o ile faktycznie ten cel został osiągnięty i powrót do meczu, w którym jesteśmy stratni, jest łatwiejszy niż kiedykolwiek wcześniej, ciężko nie odnieść wrażenia, że większa część społeczności LoLa jest przeciwna takiemu podejściu i wolałaby usunięcia tego systemu przed startem sezonu dwunastego. Dlatego postanowiłem głębiej przeanalizować dany temat na przykładzie jednego z moich własnych meczy na solo kolejce, gdzie w bardzo wyraźny sposób będzie można zaobserwować, jak niechlujnie Riot zaimplementował ów system do gry. Jedna ważna uwaga, zanim zaczniemy, osiemnastego listopada był mikropatch, według Riotu trochę coś tam naprawiający część tego systemu, natomiast mecz, który będę wam podawał za przykład, jest już z dwudziestego pierwszego listopada, czyli po tej aktualizacji, a mimo to, uwierzcie mi, będzie bardzo wyraźnie widać, jak błędnie działa ten system. Dobra, jesteśmy w meczu rankingowym. Ja gram Leoną w drużynie czerwonej i nasza drużyna wygrywa mocno early game. Wszystkie smoki są nasze, gra wygląda na taką, która dobrze idzie. Irelia na topie całkowicie ora Siona, zdobywając wielkie prowadzenie. Jednak w czternastej minucie zdarzy się na topie coś, co będzie katalizatorem naszej przegranej. Zauważyliście, co Irelia w tym miejscu zrobiła? Nie? Może w takim razie jeszcze raz powtórzmy. Irelia po raz kolejny zabija Siona, farmi miniony i o tu, widzieliście? Ten moment, zniszczenie wieży. To był moment, w którym nasza drużyna zaczęła mieć poważne problemy. Ale halo, halo, Janek, co ty? Naćpany jesteś? Przecież w LoLu chodzi o to, aby niszczyć turety, zabijać wrogów i finalnie kiedyś wysadzić Nexusa w powietrze. Cóż, drogi widzu, masz zasadniczo rację. Nie w kwestii mojego naćpania oczywiście, ale to są generalne założenia tej gry. Jednak wraz z przedstawieniem nagród za cele dla drużyny przegrywającej, Riot wywrócił, niechcący lub chcący, ciężko stwierdzić, wszystko do góry nogami. Zobaczcie, tuż przed rozwaleniem tureta przewaga w złocie dla drużyny czerwonej wynosiła trzy tysiące dziewięćset golda. trzy tysiące siedemset, jeżeli nie policzymy tego zabójstwa Siona i sfarmionych minionów. Jednak wraz ze zniszczeniem wieży, która, uwaga, była pierwszą wieżą, wraz ze wszystkimi plejtami, ta przewaga nagle wzrasta do czterech tysięcy sześciuset złota, a wraz z tą przewagą włączają się nagrody za cele. Okej, na moment zapauzujmy mecz w tym miejscu, oddalmy kamerę i zobaczmy, jakie opcje zdobywania złota za cele mają nasi przeciwnicy. Każda wieża zewnętrzna to od dwustu pięćdziesięciu złota do maksymalnie czterystu. Ten przedział w nagrodach w przypadku każdego celu jest zależny od różnicy pomiędzy drużynami. Każda wieża wewnętrzna, jak i wieża przyinhibitorowa to po czterysta golda minimum do maksymalnej wartości sześciuset czterdziestu. Smoki, barony i heroldy to od pięciuset do ośmiuset sztuk złota.
Dobra, mamy w takim razie ładnie to wszystko rozrysowane, jednak nie zapominajmy, że większość tych celi, no poza smokami, generuje złoto już samo z siebie. Dlatego też przejdźmy przez te wartości. Wieża zewnętrzna bez plate'ów oraz bez nagrody za pierwszą wieżę, tego nie uwzględniamy, jako że omawiamy tematykę stricte tych nagród właśnie za cele. Daje nam dwieście pięćdziesiąt złota lokalnie oraz pięćdziesiąt złota globalnie. Czyli dwieście pięćdziesiąt złota dla tych, co są blisko tureta przy jego zniszczeniu i po pięćdziesiąt dla każdego członka drużyny na mapie, czyli razy pięć. Wieża wewnętrzna ma tą wartość zależną od trzystu do pięciuset pięćdziesięciu złota lokalnie, plus znów pięćdziesiąt dla każdego członka drużyny na mapie. Tak więc jak widzicie, zniszczenie zewnętrznej wieży daje od pięciuset złota dla całej drużyny, natomiast zabezpieczenie wieży wewnętrznej może dać nawet osiemset sztuk golda. Jak widzicie, nie jest to mała kasa. Lecąc dalej tym tropem, Baron daje drużynie aż tysiąc pięćset złota, bo po trzysta na osobę, a Rift Herald sto. Smok nie daje nic, więc go nie liczymy, jednak Elder daje po dwieście pięćdziesiąt na głowę oraz stówę dla zabójcy. Teraz w takim razie omówmy maksymalną wartość, jaką można wyciągnąć za każdy cel, łącząc to standardowe złoto, jakie otrzymujemy za ich zwykłe zabezpieczenie, wraz z tymi dodatkowymi środkami z funduszu ofiar inflacji. Inflacji elo chyba. Raz jeszcze, wieże zewnętrzne mogą nam dać łącznie od siedmiuset pięćdziesięciu do nawet dziewięciuset złota. Wewnętrzne od dziewięciuset pięćdziesięciu do nawet tysiąca czterystu czterdziestu złota, co jest naprawdę niesamowite i pewnie rzadkie, ale dalej szokujące. Baron to od dwóch tysięcy do dwóch tysięcy trzystu. Tutaj różnica nie jest aż tak diametralna. Smok, tak jak mówiliśmy, od pięciuset do ośmiuset, jako że nagroda w złocie zwykłego smoka jest po prostu śmieszna. Elder za to to jest od tysiąca ośmiuset pięćdziesięciu do dwóch tysięcy stu pięćdziesięciu golda. Harold od sześciuset do dziewięciuset. Dobra, mając te dane rozpisane, wracamy do meczu, w którym Irelia nieopatrznie zniszczyła pierwszą wieżę wraz ze wszystkimi plejtami dosłownie chwilę przed czternastą minutą. Jednocześnie na nieszczęście drużyny czerwonej aktywowała tym samym nagrody za cel. Przez pierwsze sześć minut od tego czynu nic się nie stało. Drużyna czerwona dalej stopniowo pogłębiała swoją przewagę, korzystając ze snowballu, który wypracowała sobie we wczesnej fazie gry. Jednak przeciwko nim gra Sion, który po uprzednim pobraniu nauk u Debausa buduje Hullbreakera i ma tylko jeden cel – niszczyć wieżę. Cel namierzony, misja aktywowana, Sion nadchodzi. Pierwsza wieża zniszczona gwarantuje jego drużynie nagłe osiemset pięćdziesiąt sztuk złota. Prawie maksymalna nagroda, całkiem niezła sumka. Druga, tym razem już wewnętrzna, to tysiąc dwieście osiemdziesiąt złota. Trzecia ofiara to wieża na bocie, wewnętrzna. Łączna nagroda dla drużyny niebieskiej tysiąc czterysta czterdzieści. Normalnie szóstka w totka, moi drodzy. Jackpot, strzał w dziesiątkę, więcej już się nie da dostać. Dzięki tej niesamowicie skillowej i strategicznej akcji Sion zarobił dla swojej drużyny trzy i pół tysiąca złota za same cele. Ale to oczywiście nie jest koniec, jako że największa nagroda dopiero przed nami. Drużyna niebieska już od jakiegoś czasu odnosi coraz więcej zwycięstw w walkach drużynowych, mimo to nie są w stanie zabezpieczyć żadnego smoka w ciągu całego meczu. Aż do momentu nadejścia starego, znaczy smoka Eldera, wiecie co mam na myśli. Drużyna niebieska wygrywa walkę, szybko zabezpiecza ten cel, inkasując w ten sposób dwa tysiące pięćdziesiąt sztuk złota. To oczywiście był gwóźdź do trumny dla drużyny czerwonej, która już tak mniej więcej od dwudziestej czwartej minuty meczu miała problem z wygrywaniem walk ze względu na team comp drużyny przeciwnej. Co ciekawe, dzięki tym wszystkim zagraniom oraz faktowi, że drużyna niebieska ma otwarte inhibitory i mogą sobie dofarmić miniony po zaliczeniu smoka, różnica między tymi drużynami w złocie zmniejszyła się do nieco mniej niż trzech i pół tysiąca. Mimo to drużyna niebieska dalej ma aktywne nagrody za cele. Co zabawniejsze, te nagrody będą już aktywne do końca meczu. Ła, wiem, <laughs> spoiler alert, ale no tak już jest. Riot najwyraźniej zapomniał, że ten system poza włączeniem nagród za cele miał też je w pewnym momencie wyłączać. Tymczasem nawet w momencie, kiedy drużyna czerwona straciła prowadzenie w złocie, niebiescy dalej mieli nagrody. I tak z systemu nagradzającego za bycie do tyłu doszliśmy do systemu nagradzającego za bycie do przodu, snowballującego drużynę niebieską jeszcze bardziej ku zwycięstwu. Czy jestem wkurzony, zniesmaczony i po prostu sfrustrowany tym meczem i nagrałem ten materiał, aby się trochę wykrzyczeć w eter? Pewnie tak, ale powiem wam też, że jestem po prostu bardzo zaniepokojony. Riot tym systemem pokazuje, że albo nie testuje swoich pomysłów, albo nie potrafi ich poprawnie wykonać i zaimplementować. Jeżeli ten system wejdzie do sezonu dwunastego w takiej lub podobnej formie, bardzo możliwe, że liga straci wielu graczy, w tym mnie. Nie widzę siebie grającego w LoLa z systemem, który karze mnie za wygrywanie w wczesnej fazie gry. Z perspektywy tego omawianego meczu można by wyciągnąć tezę, że Irelia zintowała ten mecz, bo wyrabiając sobie tak wielkie prowadzenie, biorąc wszystkie plejty i nagrodę za pierwszą wieżę, dała drużynie przeciwnej łącznie, tutaj musicie uwierzyć mi na słowo, bo policzyłem sobie z boku, dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia cztery złota z samych nagród za cele, nie uwzględniając nagrody w wysokości tysiąca złota za jej głowę, który wziął Shaco w trakcie meczu i oraz faktu, że przez cały mecz, przez to swoje prowadzenie miała cały czas nagrodę za, za jej głowę nad sobą. Jeżeli to jest kierunek, który Riot obierze, niestety ja za nimi nie podążę.
To wszystko z mojej strony, moi drodzy. Mam szczerą nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to w dół i z chęcią wysłucham waszych opinii w komentarzach poniżej. Nowych z was zachęcam do pozostawienia suba, nic was to nie kosztuje, a mnie pomaga bardzo mocno w rozwoju kanału. Dziękuję też oczywiście wspierającym obywatelom Zagrody Lam. Jeżeli chcecie dołączyć do wspierających, linki będą oczywiście w opisie. Dziękuję za wasz czas i do zobaczenia w kolejnym materiale już wkrótce. Cześć!
You're a snake, you're a snake, I can see it in your face.